Witam, witam widzowie, zapraszam na mój kanał, idźcie do przodu, nie do tyłu, łobabem tego typu. Zapraszam też na streamy tego typu. Zapraszam wszystkich widzowie tego typu, żebyście szli do przodu, nie do tyłu. No i dziękuję za to, że idziemy do przodu. Tego typu trzeba myśleć główką, nie dupą. Widzowie, właśnie to jest to, co ja mówię tyle razy, widzowie. Trzeba pozytywnie podejść do wszystkiego. A niektórzy nie podchodzą i tak wychodzi, widzowie, tego typu. Właśnie, widzowie, trzeba myśleć i iść do przodu tego typu. Właśnie o to chodzi. Witam, witam widzowie, zapraszam na mój kanał i na moje streamy tego typu. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Ja tam nie zwracam na debili, którzy tam pierdolą ala Mary Mary Ewa Kwiatkowska, że niby zakaz y, do donate'ów dawać mi tego typu. Ona jest dziwką totalną tego typu. Widzowie, przestańcie ją słuchać, jak nie jesteście frajerami tego typu, widzowie. Zastanówcie się, ona robi z tym, czy ja robię z tym, tego typu. Ona ma, może mi tu wyskoczyć tego typu, widzowie. To jest właśnie to, co powiedziałem, widzowie, i nie raz, nie dwa. Słuchajcie takich debili, później się kurwa boicie. A czego się kurwa bać? Tego typu, jebać ich tego typu. Ala Mary Mary Ewa Kwiatkowska to jest taka pizda i lew lezie tego typu. Ona może mi naskoczyć i wylizać, to jest to właśnie, widzowie. Tego typu trzeba myśleć główką, nie dupą. A niektórzy myślą dupą, później wychodzi na to, że na streamie boicie się tego typu, bo ala zakaz donate'ów mi wysłania przez Mary Mary. Ona może mi tutaj naskoczyć jak chce, to niech opierdoli tego typu. Widzowie, trzeba myśleć główką tego typu. Nie ma co się bać, trzeba iść do przodu. Ja podchodzę do pozytywnego podejścia tego typu. Widzowie, dziękuję za to, że zaczynamy iść do przodu tego typu i dzięki za te donaty, które wpuszczacie tego typu. Jak pamiętacie, zbieramy na cele i trzeba iść do przodu. Ona nie się pierdoli ile wlezie. Widzowie, trzeba myśleć główką, nie dupą. Niektórzy myślą dupą, a później gówno z tego wychodzi. Widzowie, właśnie to jest to, co ja powiedziałem. Tu macie puchar. Trzeba być królem i trzeba iść do przodu, nie do tyłu. A Mary Mary Ewa Kwiatkowska niech spierdala na swój stream, niech sobie rozkazuje innym, ale nie nam tego typu, widzowie. Właśnie trzeba iść do przodu. Dziękuję widzowie, że wspieracie, pomagacie i to jest bardzo plus tego typu. Trzeba tutaj myśleć, widzowie, a niektórzy myślą dupą, a później wychodzi gówno tego typu. Właśnie to jest to. I jeszcze raz, widzowie, zapraszam na mój kanał, idźcie do przodu i dziękuję, że subujecie, idźcie dalej do przodu, nie do tyłu. Niektórzy idą do tyłu, a później dziwią się tego typu, że nie mają u mnie szacunku, bo taki szacunek mogę włożyć w dupę Tego typu, pokażcie na streamie i zróbcie pierdolony hałas tego typu, a nie pierdolicie niektórzy tego typu, boicie się Mary Mary tego typu. Trzeba być pojebany, może wy jesteście pojebani, że się boicie tego typu. Trzeba być twardzielem, nie mięczakiem, ja jestem twardy, a wy co? Mięczakami zostaliście tego typu. Trzeba myśleć, widzowie, tego typu. I to jest to, co ja wam mówię. Zawsze iść do przodu, nie zwracać tego typu, a wy zwracacie jak nie wiem co, ja jadę po całości, widzowie, trzeba myśleć główką, nie dupą, ja się mówię tego typu, zbieramy cele i zobaczcie, co się dzieje tego typu, ja już kupiłem farbę do okna tego typu, trzeba iść do przodu, zaczynam pokazywać dobrą twarz, a wy gdzie pokazujecie swoją twarz? Chyba nie pokazujecie, to jest właśnie to, widzowie, trzeba myśleć, całe życie trzeba myśleć, się uczyć i nie wchodzić do tej samej rzeki. Jak kiedyś ja wchodziłem do tej samej rzeki, teraz nie wchodzę, pierdolę, zastanów, omijam te rzeki tego typu i trzeba iść do przodu, a wy, widzowie, zastanówcie się tego typu, nie pierdolcie się z takimi ludźmi jak Ala Mary Mary Ewa Kwiatkowska, bo ona może mi cmoknąć w dupę, co ona taka królowa, to jest jebany pasztet, a nie królowa tego typu. Właśnie, trzeba myśleć główką, a niektórzy nie myślą tego typu. Właśnie to jest to, co powiedziałem. Ona może rozkazywać, ale na swoim streamie nie umie. Taka pizda jest i będzie pizdą tego typu. Kto jest górą? My, widzowie tego typu, trzeba myśleć główką, nie dupą. Właśnie o to chodzi. Łobawem tego typu.